Może być? Ja. Tak. Kim jesteście? Pracujecie dla CIA? Dzień dobry, Sierżan się Blackburn. Kiedy mi wreszcie powiecie, co tu się dzieje? 18 godzin temu odebrałem telefon z Departamentu Bezpieczeństwa z informacją, że mają w areszcie żołnierza, z którym powinienem pomówić. Chodzi o atak terrorystyczny na Nowy Jork. Żołnierz utrzymuje, że wie, jak mu zapobiec. Najlepsze jest to, że według niego do zamachu ma dość już dzisiaj. I oto jesteśmy. Powinieneś się przespać po przylocie. Wyglądasz jak gówno. Kto to jest? To, to Salomon. A ty nadal wierzysz, że planuje zaatakować w Nowym Jorku? wy nie? Dlaczego? Bo tak powiedział. Czytałem akta. Próbuję ratować swój tyłek. Nie wie co nas interesuje. Chwila, wysłuchajcie mnie. Później mnie pogrzebiecie. Nie musimy cię grzebać. Już jesteś martwy. Nie wie, co nas interesuje. Spokojnie poczekaj. Chcę pójść tym tropem. Pomożesz nam złożyć do kupy scenariusz ataku, sierżancie. Jeśli będziesz współpracować, może wydobędziesz się z szamba, w którym tkwisz po same uszy. Jedyne, co musicie, sierżancie Blackburn, to wypełnić białe plamy. Jasne? Kiedy po raz pierwszy usłyszałeś o Salomonie i Pielar? Dziewięć miesięcy temu. Podczas operacji Łamacz Mieczy. Go tell that long tongue liar, go and tell that midnight rider. Przyjąłem! Ej wy też już kurwa nie wiecie co my tu robimy. Przestań zdywać śpisavantel! Tak tylko mówię, jeśli chodzi o PLR, powinniśmy teraz być w Iranie, a nie w Iraku. Oni przechodzą przez granice stary. Pielar to kozacy. Łapiesz? Większy chodnik ze świecą szuk, Szajbus 1-3, tu dowódca Szajbusów. Sytuacja jest zmienna, jak najszybciej udajcie się do punktu tu z Bermego. Tu 1-3, przyjąłem. Kurwa, czemu się zatrzymujemy? Nasz cel znajduje się 20 kilometrów stąd. Nie wiem, Montez. No, panowie, wszyscy wysiadać! Dobra, idziemy! Jedna! Chyba spóźniliśmy się na imprezkę. Gdzie porucznik? Tutaj, w prawo. Dzięki!

Panowie, witam Jak wiecie, przebiły się tu do nas jednostki PLR z Iranu Robi się nieciekawie Przypominam, że obywatele tego kraju nie są naszymi wrogami Są nimi żołnierze PLR O 9.30 straciliśmy kontakt z oddziałem żmija Mieli zbadać sprawę rzekomego ładunku wybuchowego w pobliżu Bazaru Spińca To ta gorsza część miasta Nie wykluczamy udziału PLR Macie udzielić wsparcia zaginionym żołnierzom, a jeśli będzie trzeba, wezwać śmigłowce ewakuacyjne Jesteście oddziałem szybkiego reagowania. Liczę na Was. Znajdźcie tych żołnierzy. Bierzemy się za to. Chodźmy! Panowie, jesteśmy w niedoczasie. Poszukajmy tego patrolu. Mamy jakieś dane na temat sił wroga w tej dzielnicy? Spodziewajcie się najgorszego. Naprzód! Ciągle zapominam, że tam, skąd pochodzisz, szkoły nikt na oczy nie widział. Trzymaj się razem! Rozglądaj się! Co to było? John! Jesteśmy jakieś 90 kilometrów od linii uskoku. Szeroka ta ulica. Zobacz, co tam się dzieje. Zmienił się. Zniknął. Chujka! i matkowic Widzę. w troki,

co dziecko? Jasta, jasta, za mną! Nic ci nie jest? Dobrze! Okay. Jest! RPG na mojej 12! Pierwsze piętro! Nie zbliżaj się do samochodu. Idą twoi, idą swoi! Wszyscy na mnie budynek! na Lek do mnie! Cele po drugiej stronie parkingu! Odkrzyżają nas! Przemieszczam się! Tam, tam! Na Ej, kolego, czujesz to? Dobra, naprzód. Uwaga na flanki. Mam nadzieję, że trafić się wyliże. Da radę. kawał twardego Sukinsyna. Kolejny wstrząs. Nie się! Rozglądacie panowie! To musimy poruszać się od osłony do osłony. Nie zatrzymywać się przy okna. Atakuję! To nie byli miejscowi. Nie mówili po arabsku. Wygląda na to, że al-Bashir zaczął eksportować irańskich bojowników. Ja też nie łapię. Chodźmy na ten dach. Szajbus 1-3, tu Szajbus. Snajper nadal groźny. Bądźcie ostrożni. Czysto, Czysto, to? Jedziemy. O tu, tu, Ktoś coś widzi? Ja go nie widzę! Kuźwa, to pieprzona pięćdziesiątka! Nie wychylać się! Idziemy od osłony do osłony. Wywabimy go. Gotowi? Idę. Idę. Dobra, wszyscy na glebę. się do krawędzi. Jak chwili głowę, to ją, kurwa, strzelimy. Zrozumiano. Tak, czekaj, aż będziemy na pozycji. Zachować odstępy. Nie zatrzymywać się. Mów do mnie! Widzisz go? Jest! Jest nasz slajd! Dobra, dobra. Druga strona ulicy, 50 metrów w połowie wysokości. Nieźle się okopać. Mam wyrzut nie we plakowi. Daj ją blakowi. Kurwa, osłona się sypie! Najlepiej strzelasz. Jak zobaczysz błysk broni, rozwal Przyłóż się, brachu! Będę cię osłaniać, a ty strzelaj! Uwaga na gazy wylotowe. Przygotować się. 3, 2, 1, ogień! Las. Jak zobaczysz błysk broni, rozwal Czy już się, brachu. Będę cię osłaniać, a ty strzelaj! Uwaga na gazy wylotowe. Przygotować się. Trzy, dwa, jeden, Nie Niezłe trafienie! W porządku? W porządku. Poszukajmy tego patronu. Szajbus 1-3, tu sanitariusz. Wyłataliśmy waszego człowieka i możemy dostarczyć go do punktu ewakuacyjnego. Będziecie nas osłaniać? Jasna sprawa. Jaki kierunek? Odbiór. Północna strona. Szajbus 1-3 na pozycji. Wygląda, że jest czysto. Przyjąłem. Przemieszczamy się. Odbiór. Wypatrujcie wroga. Nasi są tam całkiem odsłonięci.

Idą do nas, są w budynku. Będziemy wreszcie z tego zastranego dachu? Nie możemy wrócić po własnych śladach. Trzeba znaleźć jakąś inną drogę na ja dół. Nic z tego, za daleko! Możemy użyć tego jako mostu. Rabatu!